Witam wszystkich, z tej strony Filip Konieczny. W dzisiejszym filmie chciałbym pomówić troszeczkę o kryptowalutach, a dokładnie o jednym projekcie, na który moim zdaniem należy zwrócić uwagę w lipcu ze względu na zbliżające się wydarzenia na tym projekcie. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i chcecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę mojego profilu w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi trzysta dziewiętnaście miliardów dolarów, a cena bitcoina to jedenaście tysięcy sto sześćdziesiąt sześć dolarów i jest on w tej chwili na blisko sześcioprocentowym minusie w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Na samym początku tego filmu podsumujmy sobie jeszcze zeszły miesiąc, czyli czerwiec, a dokładnie kryptowaluty, na które należało zwrócić uwagę w czerwcu. W czerwcu taką kryptowalutą był projekt Celer. I gdy nagrywałem, e, film o projekcie Celer, jego cena wynosiła jeden i cztery dziesiąte centa. Gdy spojrzymy sobie na wykres Celera za ostatni miesiąc, to możemy zaobserwować, że właśnie ta cena jeden i cztery dziesiąte centa, kiedy to nagrywałem film o Celerze, była właśnie tutaj. Czyli po długich, długich spadkach ta cena okazała się mniej więcej dołkiem właśnie na poziomie jeden i cztery dziesiąte centa. No i po nagraniu tego filmu cena Celera zaczęła rosnąć i doszła ona do poziomu, e, przekraczającego, e, dwa centy. Z tego co pamiętam, Celer doszedł maksymalnie do poziomu dwa i dwie dziesiąte centa, e, aczkolwiek ja nagrywając live'a drugiego czerwca, e, wspomniałem wtedy, bo, ponieważ zadawaliście mi pytania, mm, o Celerze, e, jak mniej więcej widzę potencjalny wzrost tego projektu, czy w ogóle będzie wzrost. E, także na tym live'ie powiedziałem Wam, że ja osobiście wychodziłbym z Celera na poziomie około trzydziestu procent zysku. E, jest to jeden i osiem dziesiątych centa, czyli mniej więcej jest to, e, ten poziom. E, ten poziom osiągnęliśmy po nagraniu filmu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciokrotnie mniej więcej, także parę tych okazji do wyjścia na poziomie trzydziestu procent było, jeżeli ktoś oczywiście uznał, że ten projekt jest warty uwagi i warto się nim zainteresować. Także tych, e, szans na to, aby wyjść na poziomie trzydziestu procent, e, było, e, parę, aczkolwiek maksymalnie Celer urósł ponad czterdzieści dwa procent. Tylko no, e, prawdopodobnie nikt nie był w stanie zrobić tych czterdziestu dwóch procent na Celerze, bo musiałby wejść idealnie w dołku w momencie, kiedy nagrałem film i wejść idealnie, e, na górce. A moim zdaniem jest to mało prawdopodobne, no ale powiedzmy mm, takie dwadzieścia do trzydziestu pięciu procent na Celerze w czerwcu jak najbardziej, e, było do zrobienia. Oczywiście jak ktoś uznał, że projekt jest wart uwagi E, no i w niego zainwestował. Natomiast w tym miesiącu, w lipcu, moim zdaniem warto zwrócić uwagę na projekt Tron T R X, którego cena w tej chwili wynosi trzy i jedna dziesiąta centa. Projekt Tron w tej chwili jest na ponad czteroprocentowym minusie w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Tak mniej więcej wygląda wykres projektu Tron. Projekt Tron swoje A T H miał oczywiście na szczycie hossy w dwa tysiące siedemnastym roku, a A T H, czyli szczyt cenowy projektu Tron, to dwadzieścia trzy centy. W tej chwili ten projekt jest na blisko osiemdziesięciosiedmioprocentowym minusie od swojego A T H. Jak wiecie, cena wynosi trzy i jedna dziesiątą centa, a to oznacza, aby ten projekt doszedł do swojego A T H, musiałby urosnąć ponad siedmiokrotnie. Gdy spojrzymy sobie na wykres Trona za ostatni miesiąc, no to możemy zobaczyć, że cena Trona w ciągu ostatniego miesiąca waha się w tych granicach powiedzmy trzech centów, aczkolwiek pod koniec czerwca mieliśmy wystrzał ceny i dobił on do poziomu czterech centów za sztukę. Potencjalnie, jeżeli Tron od dzisiejszej ceny dobiłby do poziomu około czterech centów, dałby on nam około dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu procent zarobku. Dlaczego moim zdaniem warto jest zwrócić uwagę na Tron w lipcu? Ano dlatego, że Tron w lipcu będzie miał dosyć ciekawe wydarzenia, a mianowicie dwudziestego piątego lipca odbędzie się kolacja z Warrenem Buffettem. Twórca Trona, pan Justin Sun, brał udział w aukcji charytatywnej, w której można było wylicytować właśnie taką kolację z Warrenem Buffettem. Warren Buffett jest w tej chwili czwartym najbogatszym człowiekiem na ziemi z majątkiem wycenianym na około osiemdziesiąt cztery i osiem dziesiątych miliarda dolarów. Aby zjeść kolację z Warrenem Buffettem, Justin Sun musiał zapłacić ponad cztery i pół miliona dolarów. Co ciekawe, Warren Buffett jest ogromnym przeciwnikiem kryptowalut, Bitcoina i wiele razy mówił o tym, że Bitcoin jest skamem, kryptowaluty są skamem i upadną do zera. Warren Buffett między innymi stwierdził, że Bitcoin jest jakąś iluzją, jest złudzeniem i upadnie do zera. Stwierdził on także, że Bitcoin jest maszynką hazardową, maszynką do hazardu. Oczywiście po wylicytowaniu kolacji z Warrenem Buffettem przez Justina Suna inwestorzy zaczęli bardzo, bardzo mocno, e, spekulować, zaczęli zastanawiać się, czy Justin jest w stanie przekonać Warrena Buffetta do kryptowalut, do technologii blockchain, do Bitcoina. E, I być może, jeżeli tak się stanie, no to Warren Buffett stanie się ogromnym fanem kryptowalut, ogromnym fanem Bitcoina, zacznie w nie inwestować, a także przekonywać, e, swoich znajomych. Także takie artykuły mogliśmy znaleźć, e, na internecie właśnie zastanawiające się, czy po tej kolacji Warren Buffett stanie się fanem kryptowalut. Moim zdaniem Justin Sun, który znany jest jako mistrz marketingu i robienia hype'u wokół swoich projektów, Nie wydał ponad cztery i pół miliona dolarów po to, aby tylko i wyłącznie zjeść kolację. Moim zdaniem będzie on chciał z tego spotkania wyciągnąć coś dla siebie. Na tej podstawie uważam, że istnieje dosyć duża szansa na jakąś pompę projektu Tron. Kolacja jest już niedługo, bo dwudziestego piątego lipca i możliwe też, że im bliżej kolacji, coraz więcej portali będzie o niej pisać, także dając Tronowi jeszcze większą reklamę. Musimy także wziąć pod uwagę to, że Justin Sun jest kolegą C Z-a, czyli C E O Binance'a, no i ci panowie ewidentnie sobie pomagają. Justin Sun nawet po ostatnim haku Binance'a zaoferował C Z-owi, że wpłaci depozyt w wysokości siedmiu tysięcy bitcoinów, tak aby, e, inwestorzy, e, aby, e, klienci Binance'a nie panikowali, mm, że stracą swoje bitcoiny. Oczywiście był to kolejny ruch P R-owy i marketingowy, by pokazać moc firmy tworzącej Tronixa, ale też pokazało to, że panowie Justin oraz C Z, e, się ze sobą przyjaźnią. Mało tego, Justin Sun na kolację z Warrenem Buffettem może zabrać ze sobą parę osób, no i zgadnijcie, kogo zaprosił jako pierwszego. No oczywiście C Z-a z Binance'a, e, aczkolwiek C Z odpisał, że dla niego jest to za daleko, no i dziękuję, nie skorzysta z tego zaproszenia, w tym czasie, e, ma on do zrobienia coś innego. Nawet zaśmiał się, że jest to tak, jakby odrzucił milion dolarów, bo pójdzie tam prawdopodobnie, e, pójdą tam cztery osoby, no a że ta kolacja kosztuje cztery i pół miliona dolarów, no to zaśmiał się on, że to tak jakby odrzucił, e, milion dolarów, e, i z niego zrezygnował. No ale to pokazuje, że skoro był on pierwszą zaproszoną osobą, e, przez Justina, ci panowie, e, mają ze sobą troszeczkę wspólnego, no i ze sobą współpracują. Ja osobiście uważam, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, że im bliżej tej kolacji, tym większy hype Justin Sun będzie robić dookoła projektu Tron. Na Twitterze Tron Foundation możemy już zobaczyć wpisy mówiące o tym, że lipiec będzie wielkim miesiącem dla projektu Tron. Sam Justin Sun już o tym pisze, e, hypując swój projekt, ale co ciekawe, gdy wejdziecie sobie na Twittera Justina Suna, to możecie zobaczyć, że Justina Suna śledzi ponad jeden i trzy dziesiąte miliona ludzi. Ma on ogromne zasięgi i właśnie rozpoczął, e, lipcowe hypowanie swojego projektu. Warto też wspomnieć o tym, że Tron właśnie uruchomił, e, testnet B T F S, e, czyli połączenie BitTorrenta, którego zresztą właścicielem jest Justin Sun, z blockchainem. E, BitTorrent zostanie dzięki temu połączony z blockchainem. W wielkim skrócie pozwoli to użytkownikom odbierać i udostępniać pliki na komputerach w sposób przypominający usługi Amazon Web Services. Dodatkowo dzisiaj jeden z największych chińskich serwisów finansowych dodał indeks kryptowalutowy, na którym znalazł się między innymi Tron oraz B T T, co może oznaczać, że jeszcze więcej inwestorów dowie się o kryptowalutach, no i między innymi dowiedzą się oni o Tronie oraz B T T.
Aby nie było nudno, w międzyczasie społeczność Trona domaga się, aby Tron znalazł się na Coinbase i składa petycję w tej sprawie. Jeżeli myślicie, że kolacja z Warrenem Buffettem to jest jedyne wydarzenie na Tronie, no to jesteście w błędzie. Moim zdaniem taka kolacja z Warrenem Buffettem, ta kolacja z Warrenem Buffettem to jest tylko i wyłącznie przedsmak, ponieważ dwa tygodnie później, dziesiątego sierpnia, będziemy mieli Sun Network Mainnet. Można powiedzieć, że Sun Network to takie second layer solution jak Lightning Network, które ma przyspieszyć pracę Trona, no i oczywiście szybkość transakcji. Sun Network ma zwiększyć prędkość projektu stukrotnie, czyli potencjalnie od dziesiątego sierpnia Tron może być sto razy szybszym projektem. Jak napisał na swoim Twitterze Justin Sun, po uruchomieniu mainnetu na dAppsach budowanych na Tronie nie będziemy już mieli milionów transakcji, a będziemy mieli setki milionów transakcji. Co ciekawe, testnet tego właśnie Sun Network został uruchomiony jedenastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. No i wszystko działa pomyślnie, czyli w teorii może to oznaczać, że gdy uruchomią oni mainnet, wszystko będzie działać bez problemu. Ważną rzeczą, na którą moim zdaniem warto jest zwrócić uwagę, jest to, że testnet co prawda był uruchomiony jedenastego czerwca, ale był on uruchomiony z opóźnieniem, ponieważ oficjalnie miał on być uruchomiony trzydziestego maja. Na tej podstawie możemy sobie sprawdzić, jak mniej więcej inwestorzy grali pod ten testnet. Oczywiście testnet nie jest tak ważnym wydarzeniem jak mainnet, no ale możemy zobaczyć, jakie mniej więcej było zainteresowanie. Mieliśmy mieć uruchomienie tego testnetu trzydziestego maja, czyli możecie zobaczyć, jest trzydziestego maja tutaj. No i ewidentnie możemy zobaczyć, że na siedem dni przed uruchomieniem testnetu cena zaczęła bardzo mocno rosnąć i parę dni przed tym faktycznym wydarzeniem cena zaczęła spadać i miała odreagowanie. Następnie, gdy część inwestorów także dowiedziała się, że tego testnetu nie będzie, będzie opóźnienie, no to oczywiście cena spadła jeszcze bardziej. Ale co ciekawe, na miesiąc przed tym testnetem właśnie rozpoczęły się wzrosty i cena Trona urosła mniej więcej z dwóch i trzech dziesiątych centa do poziomu maksymalnie trzech i pięciu dziesiątych centa. W teorii możemy mieć powtórkę z takich wzrostów, zwłaszcza że tym razem to będzie mainnet. Jeżeli faktycznie Tron przyspieszy około stukrotnie, będzie to mega wielki news w świecie kryptowalut. A teraz e, najważniejsza rzecz. Jak wszyscy wiecie, w tej chwili Bitcoin zwiększa swoją dominację względem altów, co oznacza, że jeżeli Bitcoin rośnie w dolarach, to alty w większości także rosną w dolarach, ale rosną one mniej, przez co mimo wzrostu w dolarach tracą one w satoshi. Taki Tron w ciągu ostatnich sześciu miesięcy zyskał w dolarach ponad pięćdziesiąt sześć procent. Natomiast patrząc na ten sam projekt w satoshi względem Bitcoina w ciągu ostatnich sześciu miesięcy stracił on czterdzieści sześć procent.
Co ważniejsze, działa to też tak, że gdy Bitcoin spada w dolarach, to alty także spadają w dolarach i to o wiele więcej, przez co przewaga Bitcoina powiększa się jeszcze bardziej. Ja z tego względu, jeżeli gram pod jakieś wydarzenia, to zawsze za stablecoiny i wychodzę z powrotem także do stablecoinów, akumulując tym samym dolary. Najważniejsze pytanie, jakie trzeba sobie zadać, to czy Bitcoin pójdzie w górę, czy raczej w dół. Bo przecież jeżeli Bitcoin będzie spadał, jeżeli będzie miał on dalsze spadki, to nie ma sensu wchodzić w żaden projekt pod wydarzenia. Po ostatnich spadkach cen Bitcoina z tego lokalnego szczytu na poziomie powiedzmy trzynaście tysięcy siedemset dolarów aż do poziomu dziewięć tysięcy siedemset dolarów, wiele osób zaczęło mówić, że to już jest koniec Bitcoina, że to jest koniec mini bańki, że to była taka mini hossa, no i od teraz będziemy spadali cały czas coraz niżej. Nawet zaczęły pojawiać się artykuły mówiące, e, przy poziomie chyba dziesięciu tysięcy, że lecimy na osiem i pół tysiąca. No, jak do tej pory, e, to się nie sprawdziło, no i od tego poziomu dziewięć tysięcy siedemset się odbiliśmy, doszliśmy z powrotem do poziomu dwunastu tysięcy dolarów, no i w tej chwili mamy lekkie spadki, jesteśmy mniej więcej na poziomie jedenastu tysięcy dolarów za sztukę. Patrząc na to w dalszej perspektywie, no tak naprawdę jeszcze trzy miesiące temu Bitcoin kosztował cztery tysiące dolarów. Nawet po tych spadkach w tej chwili kosztuje on jedenaście tysięcy dolarów. Moim zdaniem takie odreagowanie jest normalne, a wręcz zdrowe. Parę dni temu podczas tych spadków na swoim Twitterze, na którego zresztą Was gorąco zapraszam, napisałem, że jeżeli ktoś mówi, że jest już po hossie Bitcoina i teraz będą tylko i wyłącznie same spadki, bo Bitcoin cofnął się z poziomu trzynaście tysięcy osiemset na dziewięć tysięcy sześćset aż o trzydzieści procent, oznacza to, że taka osoba nie wie nic o Bitcoinie. Podczas ostatniej hossy, którą mieliśmy między dwa tysiące szesnastym a dwa tysiące siedemnastym roku, Bitcoin miał osiem takich pullbacków, średnio trzydzieści sześć procent każdy. Ten pullback, który mieliśmy w tej chwili, był na poziomie trzydziestu i pół procent, a między dwa tysiące szesnastym a dwa tysiące siedemnastym roku, e, rokiem mieliśmy takie pullbacki jak czterdzieści i trzy dziesiąte procent, trzydzieści cztery procent, trzydzieści trzy procent, trzydzieści jeden procent, trzydzieści procent, dwadzieścia dwa procent i czternaście procent, co średnio daje nam trzydzieści sześć procent za każdym pullbackiem i mimo takich spadków w dłuższym terminie Bitcoin cały czas rósł aż do poziomu dwudziestu tysięcy dolarów. Nikt tak naprawdę nie wie, czy Bitcoin będzie rósł, czy nie, w krótkim terminie oczywiście. Natomiast jeżeli wierzymy w hossę, jeżeli wierzymy, że od teraz będą tylko i wyłącznie wzrosty, no to taki pullback jest czymś normalnym i wręcz zdrowym po tak ogromnych wzrostach, jakie mieliśmy w ciągu ostatnich trzech miesięcy. W teorii To może być właśnie idealny moment na to, by dokupić kryptowaluty lub zagrać pod jakieś wydarzenia, bo na przykład teraz możemy mieć po takim pullbacku wzrosty do poziomu powiedzmy piętnastu, szesnastu tysięcy dolarów i kolejny pullback na przykład na trzynaście tysięcy dolarów, następnie wzrosty do dwudziestu tysięcy dolarów i pullback na osiemnaście tysięcy dolarów, potem jakieś wzrosty na dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery tysiące dolarów i pullback na dwadzieścia jeden tysięcy dolarów i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jak to miało miejsce w poprzedniej hossie. Jeżeli uznamy, że teraz mieliśmy pullback, który procentowo zresztą pasuje do poprzednich pullbacków i od teraz powinniśmy mieć wzrosty, to w teorii może to być dobry czas, by wejść w jakiś projekt taki jak na przykład Tron pod wydarzenia i zagrać, gdyż rosnąca cena Bitcoina będzie prawdopodobnie podnosić cenę Trona w dolarach. Dodatkowo hype związany z kolacją oraz uruchomienie Sun Network dwa tygodnie później może cenę podnieść jeszcze wyżej. Biorąc pod uwagę to, że Justin Sun jest znany z tego, że pompuje swoje projekty i robi dookoła nich hype, moim zdaniem szansa, e, że taki hype będzie tworzyć dookoła projektu w tym czasie, w lipcu, podczas gdy będzie ta kolacja, gdzie będzie uruchomienie Sun Network, no jest dosyć duża. Dodatkowo projekt Tron jest tani, jeżeli chodzi o sztukę, e, za sztukę. Jest on ogólnie dostępny, hype'owy. E, Justin Sun jest kolegą C Z-a z Binance'a. E, no, ewidentnie widać, że też w lipcu będą chcieli coś z tym projektem zrobić, już starają się go pompować na swoich Twitterach, także jeżeli będziemy mieli nałożenie się kilku, e, ciekawych rzeczy, czyli wzrosty ceny Bitcoina, następnie tą kolację, następnie uruchomienie Sun Network, a do tego jeszcze jeżeli dodamy ten hype, e, który może, e, Justin Sun robić, no to potencjalnie ten projekt może urosnąć w tym miesiącu. Oczywiście musicie o tym pamiętać, że to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, a nie jakaś porada inwestycyjna. Ja wam nie każę kupować Trona, e, nie każę wam go też sprzedawać. E, oczywiście musicie zrobić swój własny research i zastanowić się, czy mój tok myślenia ma sens, e, i czy Bitcoin po ostatnich spadkach rozpocznie kolejne wzrosty, ponieważ możemy mieć w dalszym ciągu spadki, możemy faktycznie zejść do poziomu osiem tysięcy pięćset, no i nic z tych wydarzeń nie wyjdzie. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się przydał, że Wam się podobał. Napiszcie mi proszę w komentarzu, co Wy myślicie, e, o projekcie Tron i ewentualnej grze, grze pod wydarzenia, e, na tym projekcie. E, Dajcie mi też znać, jakie według Was projekty są warte uwagi, warte by zwrócić na nie uwagę. No i tak jak powiedziałem, to by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie i do następnego filmu. Cześć.